Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, tak się zastanawiałam, co by nowego dla Was nagrać. I pomyślałam sobie, że fajnie by było zrobić troszkę taki powrót ym, do przeszłości i przypomnieć sobie, jak robiło się make-up w dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące siedemnastym roku, czyli no już jakieś trzy cztery lata temu. Mamy dwa tysiące dwudziesty. Teraz mam wrażenie, że troszkę inaczej się malujemy. Powiedziałabym troszkę delikatniej, troszkę bardziej naturalnie. Także dzisiaj spróbuję na jednej połowie mojej twarzy zrobić rok dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, bo to jest właśnie ten czas takiego, e, mocnego, matowego, e, bardzo kryjącego makijażu versus wersja teraźniejsza, wersja z dwa tysiące dwudziestego roku. Także myślę, że bez zbędnego gadania zabieramy się po prostu do malowania. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zaczynamy. Związałam sobie włosy w takiego mini kucyczka i przechodzimy już do pierwszego kroku. I wcale to nie będzie baza, dlatego że w dwa tysiące szesnastym roku jako pierwsze robiłam brwi. I do zrobienia brwi w dwa tysiące szesnastym roku użyłabym pomady. Ja mam tą z Anastazji Beverly Hills w odcieniu Taupe i słuchajcie, ona jest już tak maksymalnie zaschnięta, że ja nie wiem, czy w ogóle będę w stanie tego użyć. Dodam odrobinkę Duraline, tak aby chociaż troszkę ją zmiękczyć, uelastycznić. Ja moje brwi robiłam takim malutkim pędzelkiem też z Anastazji. Malowanie brwi pomadą, przez to, że było tak bardzo popularne, no to ja też właśnie chciałam mieć brwi pomalowane pomadą, aczkolwiek w moim przypadku to się po prostu nie sprawdzało. Ja przede wszystkim nie potrafiłam sobie zrobić takiego kształtu tej brwi i w ogóle użyć tej, e, pomady w taki sposób, żeby ta brew wyglądała ładnie, em, żeby miała ładny kształt. Także to było dla mnie ogromne wyzwanie i dopiero po jakimś czasie stwierdziłam, dobra Anka, pomada nie jest dla ciebie, użyj kredki. I wtedy tak naprawdę zaczęłam sobie robić takie brwi, jakie mi się podobają, troszkę bardziej naturalne, ale po prostu kształtem ładniejsze, moim zdaniem. Ej, powiem Wam, że chyba kiedyś ta brew tak ładnie mi nie wychodziła jak teraz. Aczkolwiek muszę powiedzieć, zobaczcie, ona jest bardzo, bardzo ciemna. W porównaniu do mojej naturalnej brwi jest zdecydowanie ciemniejsza i ja powiem Wam szczerze, że już naprawdę odzwyczaiłam się od tak ciemnego. Po prostu to wygląda troszkę jak taki robal, ale też nie myślcie, że to już jest koniec, jeżeli chodzi o brwi, dlatego że teraz dookoła tej brwi użyję korektora. To takie odcinanie tej brwi, aby ona była jeszcze bardziej Równiutka, jeszcze bardziej idealna. I słuchajcie, oprócz tego, że pod brwią korektorowałam tę brew, to jeszcze korektorowałam ją nad brwią. A to dlatego, że w momencie, gdy aplikowałam później podkład, to bałam się, że ten podkład ym, gdzieś mi wybrudzi tę brew. Dlatego ją tak po prostu odseparowywałam od innych produktów. I w ogóle ilość czasu, ile zajmuje zrobienie takiej brwi, to jest dramat jakiś. Ja naprawdę potrafiłam siedzieć dwie trzy godziny i malować się, z czego właśnie bardzo, bardzo dużo czasu <laughs> zajmowało mi zrobienie brwi. Okej, i kolejny krok dalej, jeżeli chodzi o tę brew, to jest żel. I ja y, wcześniej używałam tego żelu z Golden Rose. On jest taki brązowy, zresztą jak możecie zobaczyć, ale on jest ciepło brązowy i przez to go nie lubiłam. A druga rzecz jest taka, że nie lubiłam go y, przez szczoteczkę, ponieważ jest bardzo szeroka i bardzo dużo produktu pozostawia na brwi. No ale takie to były czasy, tak się to robiło. O! Ten przód zawsze chciałam, żeby był taki jaśniejszy niż ten tył. Ten tył to normalnie prawie czarny mógł być, ten ogonek tutaj. Boska brew, boska brew, po prostu boska. Kolejny krok właśnie po stronie dwa tysiące szesnastego roku to byłaby baza, ale też tę stronę zaczniemy już od bazy. Dla mnie dwa tysiące szesnasty, jeżeli chodzi o bazę, to zdecydowanie była ta Benefit Professional i w ogóle pamiętam, że ja nie miałam tej takiej pełnowymiarowej wersji. Dostałam kiedyś taką mini, mini, mini próbeczkę i po prostu tę próbkę katowałam bardzo długo, aż do ostatniej kropli, po prostu odrobinkę, tylko maciupinkę, żeby mi starczyła na jak najdłużej, ale tak, teraz mam pełnowymiarową wersję i już aż tak często po nią nie sięgam. Co? Serio ona jest zapakowana? Widzicie? Widzicie? I ta baza jest o tyle fajna, że ona naprawdę bardzo ładnie wygładza te pory, szczególnie tutaj w tej okolicy. Także no ja byłam ogromną jej fanką. Bardzo dobrze jest rozgrzać tę bazę w palcach, właśnie tak jak ja to zrobiłam przed chwilą, ponieważ ona wtedy robi się taka bardziej plastyczna i lepiej też wchodzi w te pory. Jeżeli chodzi o tę stronę, to też nałożymy bazę i ja nałożę bazę nawilżającą, nałożę tę z Fenty Beauty, ponieważ szczególnie w ostatnim roku używałam jej bardzo, bardzo często, także ona, można powiedzieć, że jest dla mnie takim numerem jeden albo po prostu najczęściej przeze mnie używaną bazą. Jeżeli chodzi o podkład, to na tę stronę starszą idzie nie kto inny, tylko Huda Beauty. W ogóle dlatego Wam powiedziałam, że dwa tysiące szesnasty siedemnasty, bo specjalnie sprawdziłam, że ten podkład wyszedł w dwa tysiące siedemnastym roku. Ale właśnie tamten okres to było poszukiwanie takiego idealnego, mocno kryjącego podkładu i właśnie ja jak ym, otrzymałam od Hudy ten, to non-stop go katowałam. Jejku, on jest aż taki super gęsty.
Oh my god. W tym momencie ja już bym go raczej nie użyła. Szczególnie nie użyłabym go tak na co dzień. Wszystko po prostu automatycznie znika. Na część dwa tysiące dwudziestego użyję podkładu z Bielendy. On się nazywa Vege Flumi i w ostatnim czasie bardzo często go używam. On ma o wiele bardziej naturalne wykończenie, przepięknie wygląda na skórze i zaaplikuję go zwilżoną gąbeczką, tak dosyć mocno wklepuję ten podkład w gąbeczkę, tak aby całkiem sporo go tutaj było. Jest to o wiele lżejszy podkład niż ten z Hudy, ale zobaczcie, krycie też ma naprawdę całkiem w porządku. Przechodzimy do korektora i te trzy cztery lata temu użyłabym tego z Makeup Revolution, natomiast w tym momencie e, użyję korektora z Lovely. One są bardzo podobne, obydwa dalej lubię. I w dwa tysiące szesnastym korektor nakładałam pod oczy dosyć mocno i też na brodę dawałam dosyć sporo, tutaj na łuk Kupidyna, na czole też dosyć dużo, w sumie nawet nie wiem po co. I rozblendowywałam to gąbeczką, a po stronie dwa tysiące dwudziestego korektora używam mniej więcej tyle. Tutaj też daję odrobinkę, na brodę też ociupinkę, na czoło też i gdzieś tam pojedyncze kropeczki, e, gdzie coś mi jeszcze wystaje. I też to rozblendowuję gąbeczką. Odwróciłam ją tak, żeby mieć tę czystą stronę na korektor z Lovely. I tutaj ta ilość korektora zarówno idzie pod oko, ale też na powiekę jako baza. I po stronie dwa tysiące szesnastego oczywiście konturowanie na mokro. Ja wtedy używałam tej palety z Iconic London. Zobaczcie, jaka ona jest już przeze mnie wyświechtana. Bardzo dawno w sumie jej już nie używałam. I do konturowania na mokro użyłabym takiego wąskiego pędzelka i zrobię to w ten sposób, że tu nałożę, tu nałożę. Tutaj to nawet więcej troszkę bym dała. I jeszcze zrobiłabym coś takiego. I teraz trzeba to rozblendować. Zazwyczaj użyłabym albo gąbeczki, albo pędzla, którym wcześniej nakładałam podkład. A konturowanie na mokro obecnie wygląda u mnie w ten sposób, że mam tutaj produkt z Fenty i to jest właśnie kremowy bronzer. Mam tutaj do niego pędzelek, zamaczam odrobinkę i delikatnie aplikuję na twarz, prosto z pędzelka na buzię. I skupiam się głównie w tym miejscu tutaj przy skroni i delikatnie niżej. I tym oto sposobem ja jestem w stanie sobie podciągnąć ten mój policzek do góry, tak że to automatycznie wydaje się takie bardziej smukłe. Zobaczcie, porównajcie sobie tutaj tę stronę, gdzie jest bardzo gruby pas takiego bardzo ciemnego koloru, po prostu takiego jakby cienia, a po tej stronie jest to o wiele bardziej delikatne i takie usmuklone, idące, ciągnące tutaj się do góry. Delikatnie też przeciągnę tutaj to wszystko na czoło. Odrobinkę dam pod nosek, pod usta, na żuchwę. I jeszcze od razu przeciągnę to kremowe konturowanie na oko i to oko, zobaczcie, też podciągnę do góry. Czy Wy widzicie tą różnicę tak bardzo, jak ja to widzę? Tutaj mam wrażenie, że wszystko tak mi trochę opada w dół, natomiast po tej stronie wszystko jest takie jakby tutaj złapane i podciągnięte do góry. Ok, następnie przechodzimy do pudru. W dwa tysiące szesnastym roku oczywiście użyłabym pudru Laura Mercier i zrobiła nim mega baking i właśnie też to teraz zrobię. I teraz biorę zwilżoną gąbeczkę, ładuję ją w ten puder. Tutaj przeciągam aż, zobaczcie, aż dotąd. Tutaj oczywiście na cały nos. Kolejny krok to jest puder tutaj na brodę, na czoło. Mniej więcej coś takiego. Zostawiam to, niech to się bejkuje. A w międzyczasie robię drugą stronę i tutaj już użyję pudru Huda Beauty, dlatego że on już wszedł później, dwa tysiące osiemnasty jakoś tak, tak mi się wydaje przynajmniej. I ten puder delikatnie sobie strzepię. Jeszcze do tej pory od czasu do czasu robię baking, ale już nie robię na pewno takiego w takiej ilości. Ale ostatnio bardzo polubiłam, y, używanie po prostu pędzla do pudru. I tutaj biorę odrobinkę i aplikuję ten puder tutaj pod oko, delikatnie na brodę, ciągle nie dokładając tego produktu i delikatnie na czoło. I tak właśnie wygląda strona dwa tysiące dwudziesta. Teraz przejdę do brwi dwa tysiące dwudziestego i użyję do tego oczywiście kredki. Ja w tym momencie bardzo polubiłam się z kredką, e, Fenty Beauty, e, i moja jest w odcieniu Ash Brown. I tak naturalnie wyrysowaną brew, e, teraz utrwalę żelem do brwi i ja użyję bezbarwnego żelu z Benefit twenty-four Hour Brow Setter. I jak Wam już mówiłam, na tę stronę zaaplikowałam korektor na powiekę jako bazę, natomiast po tej stronie oczywiście, że użyjemy bazy pod cienie i to jest Soft Ochre Paint Pot z Maca. O matko, to też już jest. To też już jest wyschnięte i to tak totalnie. I w dwa tysiące szesnastym roku był ogromny boom na palety Anastasia Beverly Hills, w ogóle na Anastasię Beverly Hills. I ja dzisiaj użyję tej palety Master by Mario i to jest paleta limitowana. Nigdzie nie da się jej obecnie kupić, e, także to jest takie moje dzieciątko. Ja jej praktycznie teraz w ogóle nie używam, po prostu chcę ją sobie zachować na jak najdłużej, bo jest przepiękna, uwielbiam ją. Ale właśnie wtedy był też taki mocny boom na Modern Renaissance, na te pierwsze takie duże palety Anastazji. I nasz cut crease zacznę od zewnętrznego kącika i użyję tego ym, odcienia tutaj. I słuchajcie, specjalnie ja tego bakingu jeszcze nie ściągam, Bo naprawdę ja tyle potrafiłam go trzymać, ale druga rzecz jest taka, że ten baking y, sprawia, że osyp, który tutaj spada, nie zatrzyma się na naszej skórze, tylko w momencie, gdy będę ten puder zsypywała, to razem od razu ten osyp, co tutaj jest, też odleci. Przepięknie się pracuje z tymi cieniami, naprawdę muszę Wam powiedzieć, że ta paleta jest po prostu genialna. Dodam jeszcze odrobinkę ciemniejszego cienia, ale naprawdę minimalną ilość, tak aby już tutaj ten sam kącik jeszcze bardziej przyciemnić. Ok, i teraz będziemy robić cut crease. Biorę korektor, którego już wcześniej używałam, czyli Revolution. Aplikuję troszkę na powiekę i wiecie, co teraz robię? Otwieram oko do samej góry i teraz tak jakby zaznacza mi granicę, jak mam robić ten cut crease. Na pewno zaaplikuję ten Fifth Avenue, ale chyba też ten zielonkawy. Ok, i teraz mogę już w końcu ten puder ściągnąć. Teraz nałożę tusz do rzęs, um, Benefit Roller Lash i przejdę teraz do drugiego oka. Bardzo modne jest robienie takiego kociego oka. Ja użyję paletki od Huda Beauty, ona się nazywa Nude Light i właśnie zrobię to tak bardzo delikatnie, takimi nudziakami, takimi brązami. Zacznę od tego ciemniejszego brązowego cienia, delikatnie na końcówkę tutaj takiego pędzelka i zaczynam w ten sposób przeciągać ten cień, tak jakby właśnie na kształt y, kreski. Biorę teraz większy puchaty pędzelek i ten jaśniejszy odcień i aplikuję go tutaj na całą powiekę, razem też łącząc tutaj tę końcówkę. Jak możecie zobaczyć, ja tak wyciągam ten cień tutaj. I teraz biorę pędzelek taki skośny, malutki. Znowu biorę ten ciemniejszy cień i będę nim wyrysowywała taką delikatniutką kreseczkę. I tę kreseczkę można jeszcze delikatnie sobie rozblendować, tak żeby ona była jeszcze bardziej taka przydymiona, taka troszkę mniej wyraźna. Ja właśnie wzięłam ten troszkę taki większy pędzelek i to jeszcze dodatkowo rozblendowuję. I ja właśnie do takich makijaży cat eye bardzo lubię brązowe maskary i właśnie takiej też użyję. Ta jest z Avonu i tuszuję oko po zewnętrznej stronie i dolne rzęsy też po zewnętrznej stronie. I tak to w tym momencie wygląda. Jeżeli chodzi o rzęsy, to na ten cut crease na pewno bym wtedy nałożyła rzęsy i zaraz też to zrobię. Natomiast na tę stronę mogłabym nałożyć rzęsy i to też fajnie by tak dodało takiego efektu kociego oka. Natomiast te rzęsy muszą być o wiele bardziej delikatne i właśnie takie też nałożę. Ale też muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię ym, po prostu zostawić to oko już w ten sposób, nie dodawać tych rzęs i jakbym się malowała na co dzień, to właśnie tak bym już to zostawiła. Natomiast dzisiaj zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie e, dodam te rzęsy. I jeżeli chodzi o stronę dwa tysiące szesnaście, to dodam e, takie giganty dosłownie. Zobaczcie, tak e, wygląda Tak wygląda jedna rzęsa i dodam ją na tę stronę. I to są rzęsy Lilly Lashes model Sydney. Muszę Wam powiedzieć, że to oko zrobiło się strasznie smutne. Takie strasznie ciężkie. Natomiast po tej stronie użyję rzęs Iconic Light od House of Lashes. W ogóle zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości między tymi rzęsami. Tak wygląda ta strona. Milion, moim zdaniem milion razy lepiej. Po prostu ta jest aż zbyt dramatyczna, ale powiem Wam, że ja kiedyś po prostu długie rzęsy, wielkie rzęsy, dużo rozświetlacza. Bardzo, bardzo to lubiłam. Ok, przechodzimy teraz do kolejnych pudrowych produktów, do bronzera, do rozświetlacza. Jeżeli chodzi o bronzer, to w dwa tysiące szesnastym użyłabym bronzera The Balm Bahama Mama. Niestety już się go pozbyłam, ale mam tutaj bardzo podobny odcień. Jest to Ecocera Peru. I właśnie ten odcień jest bardzo podobny, ponieważ tamten też był taki delikatnie cieplejszy, tak jak ten, ale miał w sobie taką chłodniutką nutę, tak jak ten, także jego dzisiaj użyję. Natomiast po tej stronie użyję bronzera z Lovely Golden Glow, znacie go bardzo dobrze, ciągle o nim mówię. I niewielką ilość też skupiam tutaj przy skroni, tak aby jeszcze bardziej podciągnąć tą moją buzię do góry. Czoło wydaje mi się, że w identyczny sposób obecnie konturuję jak kiedyś, po prostu zawsze tutaj dookoła. I rozświetlacze Anastazji w dwa tysiące szesnastym roku, tak samo jak palety, to był szał. I ja wtedy też sobie kupiłam, wtedy to też była edycja limitowana. Wydaje mi się, że teraz ostatnio jak wyszła, to też jako limitka, ale nie mam pewności. Natomiast bardzo, bardzo lubiłam ten rozświetlacz przez to, że on jest taki bardzo intensywny. I ja używałam takiego małego pędzelka do rozświetlacza i wezmę ten odcień Forever Young i nałożyłabym go tutaj. Tutaj na łuk Kupidyna i też dodałabym jeszcze tutaj w kącik oka. Natomiast po tej stronie użyję też rozświetlacza Anastazji, ale już tego mniejszego. Biorę pędzelek z Fenty, taki skośny i delikatnie tutaj go daję. Delikatnie też na łuk Kupidyna, na brodę i tak naprawdę tyle. A słuchajcie, jeszcze mi się przypomniało, że ja oprócz tutaj, o tak, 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 to trzeba zrobić. Słuchajcie, ja oprócz tego, że dawałam ten rozświetlacz tutaj, to jeszcze tak go przesuwałam tutaj. Wait. To było całe takie C. Ale po pewnym czasie y, doszłam do wniosku, że jak daję tutaj rozświetlacz, to on tak jakby moje zmarszczki mimiczne pokazuje i też zauważyłam, że mnie postarza, więc przestałam, ale przez jakiś czas dawałam tutaj rozświetlacz. I myślę, że teraz przechodzimy do ust. Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące szesnasty, to zdecydowanie Kylie Lip Kit, Kylie Jenner Lips. Ja muszę Wam powiedzieć szczerze, że na tym etapie mojego życia pozbyłam się już wszystkich pomadek Kylie Jenner, dlatego że były one na maksa wysuszające i już po prostu ich w ogóle nie używałam. Zostawiłam sobie za to pomadki Colourpop, one też są matowe, też mają podobną formułę, także dzisiaj tej pomadki użyję, ale mam konturówkę Kylie. I to jeszcze tą najstarszą, Dolce K. Oh my god! Serio. Ja ją ciągle mam. Nienawidzę tej kredki, bo ona, widzicie, ona jest taka ruchoma, ona ciągle wypada i wpada do, z powrotem do środka. Bardzo ciężko się nią maluje. Nie no, bardzo ciężko nią cokolwiek zrobić, dlatego że ona ciągle wpada do środka. Natomiast po stronie teraz użyję konturówki z Pierre René Lip Matic zero siedem. I tak, tutaj nakładam ym, pomadkę z Colourpop Ultra Matte Lip i ta jest w odcieniu Sunny Side. Natomiast po stronie dwa tysiące dwadzieścia um, nałożę błyszczyk z Fenty, ten jest w odcieniu Sweet Mouth. Mam już prawie skończony makijaż, jeszcze tylko ostatni krok, czyli spray utrwalający dwa tysiące szesnasty, zdecydowanie Urban Decay All Nighter, natomiast teraz jeden z moich ulubionych to jest już taka mm, mgiełka odświeżająca z Fenty Beauty. Obydwa, też od razu Wam powiem, że obydwa uwielbiam. Także zrobię to w ten sposób. Ja bym się właśnie spryskała tak do mokrości wtedy, żeby to, tą całą tapetę utrwalić. W międzyczasie jak to schnie, to po tej stronie nałożę tę mgiełkę drugą. Ok, mamy już chyba skończony ten makijaż, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Wszystkie kroki e, są już za nami, także tak się to prezentuje. Dajcie mi znać, która strona Wam się bardziej podoba. Wiecie co, pomyślałam, że jeszcze zrobię to w ten sposób, że zakryję pół mojej twarzy, żebyście zobaczyli ten rok dwa tysiące szesnasty i rok dwa tysiące dwudziesty. Dajcie mi znać, która strona bardziej Wam się podoba. Ja muszę Wam powiedzieć, że ten makijaż byłby też super, gdyby ta rzęsa była mniejsza, ale mówię Wam szczerze, że ja naprawdę uwielbiałam takie długaśne rzęsy, mi się to na maksa podobało. Także ja się będę już z Wami żegnać, mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Macie teraz ostatnią szansę i też dajcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten film. Bardzo dużo to dla mnie znaczy. Piszcie w komentarzach, która strona Wam się bardziej podoba, a my oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki! Mua!